Sadzimy drzewo, oczywiście nie jest to jeszcze ta hucznie zapowiadana czy omawiana w wielu miejscach akcja związana z budżetem obywatelskim, to wymiana drzewa.
No to byłaby błyskawiczna <laughs> realizacja.
To byłaby najszybsza realizacja, jaką mamy budżetu obywatelskiego. Jednak rzeczywiście sadzimy lipę w okolicach kościółka Świętego Wojciecha. To jest związane w dużym stopniu z jednej strony dbałością Rady Dzielnicy Pierwszej, gdzie rzeczywiście te robinie akacjowe, które znajdują się na rynku, coraz słabiej dostosowują się do dynamicznie zmieniających się tego klimatu w Krakowie. Są one w różnym stopniu zdrowotnym. To też jest jakiś wskaźnik dla nas przy dyskusji o tym, jak będzie wyglądał rynek w następnych latach. Więc tak, rzeczywiście sadzimy lipę przy kościółku Świętego Wojciecha po 15 listopada, gdzie na pewno będzie ją widać, będzie to spore, spore drzewo. I na pewno to też pokazuje, że ta dbałość to jedno o drzewa, ale drugie, no musimy w sposób dynamiczny reagować na tą zmieniającą się rzeczywistość, bo te suche lata, ten brak deszczu, brak opadów śniegu, to ma duży wpływ na to, w jaki sposób drzewa się zachowują. Ta dbałość jest ciągle potrzebna, a czasami po prostu wymiana na inny gatunek.